Once again.
Okej, siema.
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 Będziemy testować
A dosyć kultową kostkę, która już jest na rynku dosyć dłuższy czas. Pokaż jeszcze z boku. Tu jest taka ładniejsza szata. Nie jest tak. Z takim wariatem na deskorolce. JW20 od firmy Jorge. No mów, co tam jest.
kaliber 19 mm, 25 strzałów, czas strzelanie 40 sekund, kategoria F2.
Bardzo wolna kostka. Czekaj, tutaj sobie. No. No opowiadaj.
No i się zaciął.
Się zaciąłeś.
Nek na cały 190 gram, C posiada.
To tak średnio na jeża.
No i co tu jeszcze więcej efektów?
Tą kostkę to ja pamiętam już o wiele, wiele, wiele lat do tyłu. Już miałem przyjemność z niej strzelać. I ona była dosyć fajna. To jest, czy to jest nowa, czy to jest stara, nie wiem. Jorge nie opisuje. Pokaż im tutaj. Tu chciałem. Czy Jorge nie opisuje? Nie wiem. Podobność gdzieś jest w numerze. Ciężko powiedzieć. Tutaj. Tu jest na końcu 19. Może to jest rok. Bo tu jest JW20, PL, DE, LTR, FFR, LTFR, HR i 19.
LT.
Może to jest, że rok 19. No ale nie wiem. A tutaj czekaj, nie ruszaj. Tu jest znowu 13. Ale to może być jako pozwolenie czy coś w tym rodzaju. No nie wiem, ciężko mi jest ocenić, z którego ona jest roku.
Efekty: czerwone komety plus czerwone piwonie, białe komety plus białe piwonie, niebieskie komety plus niebieskie piwonie, srebrne wiry plus zielone gwiazdki z hukiem,
Srebrne wiry?
trzaskające komety plus trzaskające gwiazdki. No to crackling.
Ale srebrne wiry, czy one by miały taki efekt wirujących pocisków? Ale nie pamiętam, żeby one miały taki efekt. Może to jest nowsza kostka i coś zmienili. No nic, porównamy. Znaczy porównamy, nie mam do czego w sumie porównać tej kostki. Wysokość 30 metrów. Wolna kostka 40 sekund to bardzo wolna kostka. Bardzo wolna. No i później porównamy co i jak. Znaczy znowu mówię porównamy. Ech, po prostu <laughs> zobaczymy, jakie będą te efekty.
Zobaczmy,
Czy warto taką kostkę zakupić.
czy
No też około od 20 chyba 5 zł taka kostka. Może na wyprzedażach mogą być nawet tańsze. Także o cenę no to nie mogę powiedzieć, no bo ja za nią chyba zapłaciłem 23 zł albo 24, nie pamiętam. A ile ona może kosztować Normalnie gdzieś tam na straganie to ze 4 dychy albo z 50 nawet. Dobra, ale to się przekonamy. Widzimy się na odpalaniu. Dobra, Don't worry, be happy od Jorge. No, odpalaj. Don't worry, be happy. Ładna. Czy te kolory skromne? O, zielony skromny. Wow, gdzie ona poszła? O. Fajna, ale nie było 40 sekund. Dobra, biegnij po nią. Okej, no to strzelaliśmy. Don't worry, be happy. Wydaje mi się, że ona lepiej strzelała. Tak jak mówię, wydaje mi się, że ona lepiej strzelała. No nie wiem, mi się wydaje, że ona była lepsza. Że ona była lepsza. Przejrzałem jeszcze dokładnie, jak to wyglądało. Ale mi się wydaje, że te zielone efekty były... Pokaż tutaj, ono. Te zielone efekty były dość... Czekaj, sobie tutaj tak troszkę. O, światło wezmę.
Nie łapie ostrości.
Teraz. Nie łapie ostrości?
No nie.
No nie żartuj.
Teraz.
Teraz. No to Don't Worry, Be Happy. Pamiętam, jak kiedyś odpalaliśmy, nawet z 2 lata temu odpalaliśmy ją w Radoskowie. Pamiętasz?
Mhm.
To ona chyba ładnie strzelała. Musiałbym jeszcze poszukać, gdzieś mamy nagrania z tego. Tylko musiałbym zobaczyć dokładnie, bo tam nagrywaliśmy, a nie w ogóle nie wymienialiśmy, co strzelamy. I musiałbym zobaczyć, porównać tą Don't Worry.
A, Sylwestra.
Tak, Sylwestra, 2 lata temu co strzelaliśmy. I to Don't Worry, Be Happy mi się wydaje, że wtedy lepiej strzelało. 2 lata temu. A my ją mieliśmy 2 lata temu, to Don't Worry, Be Happy i jakieś 4 lata albo 5 lat temu. Ona, wydaje mi się, że wtedy strzelała lepiej. Teraz te zielone efekty były bardzo słabe. Crackling był fajny. Bardzo fajne były te niebieskie perełki, czy tam jak to się tam nazywa. A tak poza tym to nic specjalnego nie było. No i brokat był fajny. Ten biały brokacik. Nic specjalnego. Nie jest zła, ale nie jest też rewelacyjna, nie? Jak mówisz? Co?
No.
No. Dobra, to kończymy. Don't worry, be happy. Taka sobie ta kostka. Nie jest zła, ale są lepsze. Nie? Dobra, to kończymy. Pamiętajcie.
A łapce w górze.
Łapię.
Subskrypcja.
Tam na dole ma być szara, nie czerwona.
Tak. Bo się zbliża. Nie wiem, kiedy wrzucę filmik. Teraz mamy 720 chyba 2 suby. Będzie 1000, to będzie znowu fajny jakiś projekcik zrobimy.
No.
No i dobra, to wszystko. W takich warunkach trochę spartańskich teraz kręcimy, ale damy radę. No nie, <laughs> nie pokazuj tutaj.
No nawet nie widać.
Nawet nie widać.
LEDy mogę pokazać.
Dobra. No to wszystko. Dzięki wielkie, na razie, cześć.
Cześć.